Rico, powiedz mi, co tu się dzisiaj wydarzyło?
Czysty futbol, czysta magia. Ciężko to w ogóle opisać. No, przegrywamy w pierwszej połowie cztery zero, w drugiej połowie odrabiamy na cztery cztery. No, mogę tylko powiedzieć, to się nazywa futbol. Nie da się inaczej tego jakby określić.
Twoje wejście jednak dużo zmieniło, ponieważ owszem, bramka bardzo ważna, ale była też asysta przy bramce Szymora. Zespół chyba uwierzył w to, że można w tym meczu jeszcze coś wyciągnąć w momencie, kiedy ty się pojawiłeś na boisku.
Nie patrzyłbym tak na to, no gdzieś tam cały zespół na to pracował. E, wszyscy gdzieś tam w drugiej połowie mieli nastawienie, żeby odrobić, odrobić te cztery bramki. Tak jak poczuliśmy tą pierwszą bramkę, tak już poszliśmy za ciosem i chcieliśmy to odrobić jak najszybciej. Szkoda, że nie szybciej, bo czuliśmy to, że gdybyśmy może szybciej strzelili tą trzecią bramkę, udałoby się może i to wygrać, ale jesteśmy zadowoleni z tych czterech punktów, bo nie możemy zapominać, że w pierwszej połowie przegrywaliśmy cztery zero.
Można powiedzieć, że my, co prawda to początek sezonu, ale lubimy taki dreszczyk emocji zafundować kibiców, wy jako drużyna, bo emocje są do ostatniej, do ostatniego momentu. Jak do tego podchodzisz?
Ja podchodzę tak, że oczywiście z trybun e, fajne są takie mecze, lecz ja wolę jednak przynosić e, trzy punkty i gdzieś tam cieszyć oko, nie goniąc wynik, tylko dalej strzelając z bramki i ciesząc się z wyniku końcowego.
Natan, szalone spotkanie i na początek zapytam, czy ty w swojej karierze piłkarskiej w takim czymś, co się tu dzisiaj wydarzyło, brałeś już udział?
Mm, nie przypomina, nie przypomina się, mi się żaden mecz, e, szczególnie takim, który pada osiem bramek, więc chyba nie, chyba jeszcze nie miałem czegoś takiego.
Tak szczerze, czy ty wierzyłeś, schodząc do, do przerwy, kiedy przegrywaliśmy zero cztery, niewiele nam się udawało, że w tym meczu jeszcze może się nam coś udać i będziemy koń-, kończyć to spotkanie w dobrych nastrojach?
No tak, no wierzyłem jeszcze, szczególnie jak zobaczyłem, że mimo wyniku w drugiej połowie graliśmy swoją piłkę, nie graliśmy jakieś, nie panikowaliśmy z piłką przy nodze i graliśmy tak naprawdę to, co mamy założone, to wierzyłem w chłopaków, tak samo w chłopaków tych, co byli na boisku, jak i w tych nowych, którzy weszli. I no i dali, dali dobre zmiany i ruszyło to, bramka po bramce.
Przy tym rzucie wolnym od razu było pewne, że ty strzelasz, bo tam też z tobą Sarek się ustawiał do tej piłki.
O, Serek tak chciałby każdy stały, ale chyba bardziej pozycja była pode mnie i dobrze, że to wziąłem.
Jak ocenisz te, te dwa spotkania? Ponieważ jest to drugi mecz, w którym do samego końca są emocje w naszym wykonaniu.
Jak ocenia? Na pewno budujące, bo mimo wszystko nie, nie zostajemy z niczym, ale też z drugiej strony fajnie by było te mecze jednak prowadzić i dominować w grze, żeby to przeciwnik gonił wynik. Ale no wiadomo, w piłce nie można przewidzieć wszystkiego i mam nadzieję, że to nas zbuduje na kolejne mecze.
Twoja pierwsza bramka w oficjalnym meczu w, nasz, w barwach naszego klubu. Czy komuś szczególnie ją chcesz dedykować?
Kurczę, no mogę zadedykować rodzicom i mojej dziewczynie.